W tym czterdziestopięciominutowym nagraniu wideo odpowiadam na pytania nadesłane przez czytelników. Opowiadam o swoich początkach, nawykach i opiniach na ważne tematy. Jeśli chcesz zobaczyć tylko odpowiedzi na poszczególne pytania, użyj listy pytań znajdującej się pod filmem i przewiń wideo do odpowiedniego momentu. Możesz też użyć wygodnych linków do poszczególnych pytań, które znajdują się w opisie tego wideo na YouTube. Gdy już obejrzysz całe wideo, daj znać w komentarzach, które odpowiedzi okazały się dla Ciebie najciekawsze i najbardziej przydatne. Wybaczcie ciągle zmieniające się kolory, ale słońce nie mogło się zdecydować, czy ma być za chmurami, czy jednak nie. Uśmiech. Lista pytań. Dwukropek pierwsza dwadzieścia sześć. Jak to się stało, że zacząłem zajmować się psychologią i rozwojem osobistym? Trzecia czterdzieści siedem. Czy osiągnąłeś swoje dno, od którego się odbiłeś? Piąta dwadzieścia. Czym jest dla ciebie szczęście? Szósta czterdzieści pięć. Czy możesz polecić najskuteczniejszą, według ciebie, metodę radzenia sobie z bólem głowy lub podczas kontuzji nogi? Ósma czterdzieści. Wiadomo, że jako ludzie dużo emocji wypieramy, aby ich nie czuć, nawet mamy mechanizmy obronne, które pomagają nam w tym. Pytanie, jak można sobie uświadomić takie wyparte emocje i z nimi pracować za pomocą metody Insight? Dziesiąta dziewiętnaście. Czy stosowałeś odmienne stany świadomości do pracy nad sobą i z jakim efektem? Co o tym myślisz? Na przykład o oddychaniu holotropowym? Jedenasta pięćdziesiąt sześć. Miałeś styczność z ludźmi, którzy stosowali L S D? Czternasta trzydzieści cztery. Czy, twoim zdaniem, dobry trener rozwoju osobistego zobowiązany jest posiadać wykształcenie psychologiczne, czy też obszerna wiedza z zakresu tej dyscypliny w połączeniu z innym wykształceniem humanistycznym wystarczy? Siedemnasta pięć. Co uważasz na temat Kościoła katolickiego? Dwudziesta druga czterdzieści dziewięć. Wielu ludzi cierpi, złości się i odczuwa frustrację dlatego, że ich życie i starania nie przynoszą oczekiwanych skutków. W książce wspominasz, że jedną z zasad rozwoju osobistego jest pozbycie się oczekiwań. Jak to zrobić? dwadzieścia pięć zero osiem. Jak motywujesz sam siebie? dwadzieścia sześć czterdzieści cztery. Blog, książka, podróże, spotkania, projekty. Skąd ta energia, siła, pasja, by temu wszystkiemu podołać? Czy masz jeszcze czas, by sobie po prostu poleżeć? dwadzieścia osiem czterdzieści jeden. Czy masz w planach rozszerzenie Planets na kurs online? dwadzieścia dziewięć czternaście. Który z boksów najlepiej kupić na początek? Od czego najlepiej zacząć, gdy się chce pracować nad sobą? trzydzieści dwa dwadzieścia siedem. Gdzie widzisz siebie za dziesięć lat? trzydzieści dwa trzydzieści jeden. Jak przygotowujesz się do zmiany systemu edukacji? trzydzieści pięć piętnaście.
Co sądzisz o planowanych zmianach w naszym systemie edukacji? trzydzieści sześć trzydzieści siedem. W procesie zmiany edukacji w Polsce wydaje mi się, że będziesz się stykał z polityką, o ile sam nie będziesz musiał zostać politykiem. Jak się zapatrujesz na współpracę z politykami lub bycie samym politykiem? trzydzieści dziewięć zero dwa. Kto ciebie najbardziej inspiruje? czterdzieści czterdzieści dziewięć. Co zmieniłbyś, mając tę wiedzę, którą posiadasz dziś, cofając się w czasie dziesięć lat? Co najważniejszego dla ciebie wprowadziłbyś jako element zajęć obowiązkowych w szkołach? czterdzieści dwa czterdzieści siedem. Kiedy kolejna książka? czterdzieści trzy trzydzieści cztery. Jakbyś spotkał mnie, swojego czytelnika praktycznie od początku istnienia bloga, i mógł zadać mi jedno pytanie, to o co byś zapytał?